Cześć, witajcie w serii Co się stanie, jeśli połączę. Zostawcie lajka, subskrybujcie kanał i koniecznie w komentarzu napiszcie, jaki jest wasz następny motyw, co mam łączyć, jakie pety. Dzisiaj połączymy sobie 12 zwykłych, epickich hacked catów i jest... Panie, ja nie chcę ich ubrać, jaki fail. Dobra, to się wycięło, dobra, lecimy. 12 zwykłych hacked catów. Zobaczymy, co z tego wypadnie. Lecimy. Dawać mi ich 6, 7, 8, 9, 10, 11, 2 na 12. Zobaczymy, co z tego dostaniemy. Po 23 biliony to musi być jakiś kozacki pet. Dobra. Co dostaliśmy? Oho, chwila prawdy. Czekajcie, nie to. Co myśmy dostali? Co dostaliśmy? Ja nie wiem. Okej, dobra, słuchajcie, już wiem, co dostaliśmy. Kurka wodna, to było bardzo trudne, ale dostaliśmy złotego Haxigatora. Czy się opłacało? Tak średnio. Do zobaczenia.